Szokująca nieobecność premiera w Dniu Narodowej Pamięci. Co ukrywa Donald Tusk? W dniu pierwszego sierpnia, gdy cała Polska zatrzymała się o godzinie W, by oddać hołd bohaterom Powstania Warszawskiego, premier Donald Tusk nie pojawił się na żadnych uroczystościach państwowych. Nie złożył kwiatów, nie wygłosił przemówienia, nie opublikował nawet symbolicznego wpisu w mediach społecznościowych. Jego milczenie w tak ważnym dniu wywołało falę krytyki i pytań o stosunek szefa rządu do polskiej historii i narodowej tożsamości. Brak obecności wśród bohaterów uroczystości osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego odbywały się w wielu miejscach Warszawy, na Placu Krasińskich, Powązkach, Filtrowej czy Karolkowej. Obecni byli prezydent Andrzej Duda, prezydent elekt Karol Nawrocki oraz prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Wśród nich zabrakło premiera Tuska drugiego. Jego nieobecność była tym bardziej wymowna, że w wydarzeniach uczestniczyli ostatni żyjący powstańcy, świadkowie niemieckich zbrodni i okupacji. Symboliczna data, realna absencja. To nie pierwszy raz, gdy Donald Tusk nie pojawił się na uroczystościach państwowych. W ciągu ostatniego roku zabrakło go między innymi podczas piętnastej rocznicy katastrofy smoleńskiej, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Narodowego Święta Niepodległości, jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W każdym z tych przypadków premier albo delegował przedstawicieli, albo ograniczał się do lakonicznych wpisów w internecie. W przypadku jedenastego listopada tłumaczono jego nieobecność planowym zabiegiem medycznym. Milczenie wobec niemieckich zbrodni krytycy wskazują, że brak obecności Tuska na obchodach Powstania Warszawskiego może być związany z jego decyzją o wycofaniu się z roszczeń reparacyjnych wobec Niemiec. To właśnie Niemcy na rozkaz Hitlera i Himmlera dokonali eksterminacji ludności Warszawy, zwłaszcza na Woli, gdzie w pierwszych dniach sierpnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zamordowano od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy cywilów. Prezydent Duda przypomniał, że Powstanie Warszawskie było nie tylko zrywem militarnym, ale także krzykiem o wolność i podmiotowość narodu. Karol Nawrocki podkreślił, że był to arcypolski zryw, który rozpoczął się już pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z niemiecką agresją na Polskę. Co dalej?
Brak zaangażowania premiera w upamiętnianie najważniejszych wydarzeń historycznych rodzi pytania o jego wizję państwowości i narodowej wspólnoty. Czy premierowi nie leżą patriotyczne święta? Czy jego polityka historyczna jest celowo wyciszana? Czy decyzje o wycofaniu reparacji i milczeniu wobec niemieckich zbrodni są przypadkowe? Udostepnij i subskrybuj, jeśli uważasz, że pamięć o bohaterach Powstania Warszawskiego zasługuje na szacunek i obecność najwyższych władz państwowych. Udostepnij ten artykuł. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco z najważniejszymi informacjami o Polsce, historii i polityce.